Koledzy, koleżanki, nauczyciele, nauczycielki, pedagogzki, pedagogowie, absolwentki, absolwenci Integracyjno-Sportowo-Wyczynowej Szkoły numer pięć tysięcy trzysta dwadzieścia cztery na Targówku. I wy wszyscy, którzy przybyliście nieraz z bardzo daleka, aż z Mokotowa. Wśród gości widzę naszych dawnych uczniów, ha. Przedstawiciela ratusza, budowniczowie metra, gwiazdy pop, aktorzy, filmowcy młodzi. Ale widzę również mafia, politycy, cinkciarze, deweloperzy. Tak, nasz dyrektor nikogo nie wykluczał. U nas w jednej ławce siedziała patologia z inteligencją, lewica z prawicą, Legia z Polonią, skin z L G B T, H W D P z R P G, A D H D z T H C, C B D z L S D. Witam serdecznie ósmoklasistów, ósma H. Także przed wami bardzo ważny, e, można powiedzieć, no najważniejszy w waszym życiu egzamin kończący ósme klasy. Także kochani, niedługo dowiemy się, kto z was dostanie dobrą ocenę, dostanie się do dobrego liceum, zrobi karierę jak mata czy jego tata, a kto nie, zostanie nieudacznikiem, któremu się nie udało, czyli nauczycielem. Taki czarny żart. Bardzo niesprawiedliwy dla nauczycieli, którzy są przemęczeni, zestresowani, niedopłaceni. Dlatego często zaczynają sięgać po energetyki. Proszę bardzo, ósma H, jakie znamy energetyki? Proszę. Zasada jest taka, ręka, ja wskazuję, prawda, kto mówi? Proszę. Red Bull. Dobrze. Bezpiecznie. Proszę bardzo, kto jeszcze? Słucham, kochanie? Rączka? Nie? Nikt? Proszę. Tiger. Si, super. Idziecie jak burza, naprawdę. Motywacja, motywacja. No. O, wow! Wow, las rąk się na to mówi. Proszę. Amfetamina. Geniusz. Amfetamina. Następ... Kto jeszcze? Ktoś jeszcze? Twarde dragi. Koka! Koka! Proszę, co jeszcze? Mefedrolek, dobrze. Słucham? Kto to powiedział? A była rączka? Tam z tyłu jest słabo właśnie, tam trzeba żarówkę wymienić z tyłu tej klasy. Dobrze, trzy M M C. No dobrze, jak na ósme klasy powiedzmy, że sobie radzicie.
Trochę cyberpunka, trochę emo.
Także.
Świat i szkołę wciąż hejtuje cyberprzemoc. Zamiast zadań woli misję na PlayStation. Maybe he don't need no education.